Oni, a Tsubasa, marzyli już w Brazylii. Potknięcie nastąpiło w półfinałach. Zgrzyna strzeliła im gola, chociaż wydawało się, że Nankatsu dadzą sobie radę bez Wakabajasz. Gol! Mecz przybiera zaskakujący obrót. Szymada zdobyli bramkę. Nie załamuj się. Gol lub dwa nie mają znaczenia. Masz rację. Nankatsu! Gola! Przepraszam. Nie martw się, Morizaki. Nasza średnia goli w meczu wynosi dziewięć i w tym meczu ją utrzymamy. Zmienimy to za chwilę, prawda, Tsubasa? Jasne, lecz się dopiero zaczął. Chodźcie, chłopaki. No co chodzi? Nie możemy przegrać z nieznaną drużyną, prawda, Wakabayashi? Co jest z tobą? Anka Gola! gola. Zdobyli trzeciego gola, koniec pierwszej połowy. Wynik trzy do zera. Wielka szansa na zwycięstwo Nanbu. Nie wygramy tego meczu bez Kojiro. Czy to znaczy, że już nie wierzysz w siebie? A może chcesz zdobyć mistrzostwo grając w ten sposób? Kapitanie, daj spokój, przyłącz się do nas. Prosimy, kapitanie. Dobrze, ale będziecie grali pod moje dyktandę. Zgoda. Nie ma lepszej metody gry. Dzięki niej wygramy. Może on ma rację. Jeśli wygramy, zmiana w drużynie Meivy. W miejsce Nakamoto z numerem 13 wchodzi Kojiro z numerem 10. Wrócił do niej. Przecież nie grał do tej pory. W miejsce kojamy z numerem 14 wchodzi Sawada z numerem 15. Nareszcie zagram z Kodziro. Kapitanie, takie się to smarkacz. Dlaczego on ma grać? O co ci chodzi? Przekonasz się zaraz, że Takeshi jest doskonałym graczem. Nie masz się co wściekać. Chodź, Takeshi. Zaczynamy drugą połowę półfinału Mistrzostwa Prowincji Saitama między Neywa a Nanbu. Hanka atakuje bez przerwy. Wspaniała gra indywidualna i doskonałe podania przedmiotem zespół Shimada. Subasa. Bombowo chłopaki. Cześć, Kisugi! Szkoda. Piłka odbiła się od słupka i wyszła poza linię bramkową. Kisugi, dlaczego nie podałeś od Tsubassy? Mogliśmy strzelić gola. Mogę próbować, no nie? I mówisz tak, wiedząc, że przegrywamy. I to jedną bramką. Rzeczywiście, Nankatsu przygniata Shimadę, ale dlaczego nie mogła strzelić gola? Zespół Shimady ma szczęście od samego początku meczu. Shimada gra wysokimi, długimi podaniami, a i tak na nic się nie zda w grze przeciwko Nankatsu. Czy tylko w ten sposób potraficie grać? Tym razem zdobędziemy gola Shimada szczelnie kryje graczy Nankatsu Shibasa Uważaj Nieustępliwe krycie mi saki. Misaki strzela Wspaniała obrona Bombowa obrona Prawie się udało. Byłeś blisko strzelenia gola, Misaki. Koniec pierwszej połowy. Nankatsu nie udało się strzelić gola. Nie potrafili zdobyć go przy silnej obronie Szymary. Tempo ataku zupełnie się załamało. Właśnie. Dlaczego nie dostosujecie się do tempa basy? Naszymi podaniami szybciej osiągniemy cel. Próbujemy strzelić bramkę. Subasa jest najbardziej bramkostrzelnym napastnikiem w naszej drużynie. W drugiej połowie dbajcie o precyzyjne podania i dostosujcie się do tempa tsubasy. Stanę na bramce. Wakabaya Nie wyleczyłeś jeszcze nogi. Nie martw się, dam sobie radę. Nie, zagramy bez ciebie. Liczę na ciebie, Tsubasa. Tsubasa. Uśy do góry, dasz sobie radę. Ciekawe, co to będzie. Nigdy nie byli na tyle silni, żeby nam brudzić. Zdaje się, że druga połowa będzie grą w deszczu. Nie są chłopakami, z którymi trzeba twardo walczyć. Zdaje się, że mamy szczęście. Co się z wami dzieje? Nie do wiary. Proszę mi pokazać dane o Tsubasa Ankatsu korzysta z okazji podanie do Tsubasy. Niech pan spojrzy. Shimada, tak jak my, nie stracili punktów. Prowadzą wyrównaną grę. Poza tym mają wielu przeciwników. Shimada broni bramkę całą drużyną. To jest ich sposób obrony. A jaką mają metodę ataku? Piłka zatrzymała się w kałuży. Zawodnik trzymady wykopuje ją. Pozwalają przeciwnikowi atakować, a potem długimi podaniami posuwają piłkę tam, gdzie jest najmniej obrońców. Uważajcie! To niesygnalizowany strzał! Gol! I nada! zdobyli drugą bramkę, nie do wiary strzeliliśmy na dwie bramki. Czy to sen? Możemy wygrać, świetnie, chłopcy. Nie mam w naszym zespole gwiazd I zawsze staliśmy na straconej pozycji Myśleliśmy, że jeżeli nie umiemy strzelać goli To musimy mieć silną obronę I zawsze to ćwiczyliśmy A jednak możemy zagrać dobry mecz I to przeciwko Nankatsu Możemy wygrać Nie do wiary Kandydat na mistrza Nankatsu straci dwie bramki Przegrywa Są bardzo silni Nigdy nie przegram. Takeshi Sawada uwolnił się spod opieki i prowadzi piłkę wzdłuż linii boiska. Jest najmłodszym graczem w tym meczu. Nie wiedziałem, że Takeshi tyle umie. Sprytny chłopak. Dobrze Takeshi, jesteś moim prawdziwym pomocnikiem. Bez względu na to, co inni mówią, wierzę w Kodziro. Wierzę, że zwyciężymy. Takeshi poda piłkę do Kodziro. Uważaj na Kodziro. Nie możemy stracić gola. W drugiej połowie Meiwa odrobili stratę trzech goli, które Nambu strzeliło w pierwszej połowie. Ale tym razem Nambu dobrze broni swojej bramki. Nie zważając na to, Kodziro atakuje. Czał? Jest Niesamowite. Strzał jest tak mocny, jakby miał zerwać siatkę. mejwa wreszcie się zrewanżowali. Mecz zakończony. Mejwa przechodzi do finału wygrywając zdawałoby się przegrany mecz. Mecz był popisem jednego gracza. Wchodząc na boisko w połowie meczu, Kojiro z numerem dziesiątym doprowadził swój zespół do zwycięstwa, zdobywając cztery gole. Trudna sytuacja. Faworyt meczu Nankatsu przegrywa z mało znanym zespołem Shimada. Shimada jest typowo defensywną drużyną, która rzadko strzela gole. Czy Nankatsu, która traci rytm gry, zdoła zdobyć dwa gole w ostatnich 15 minutach i odrobić straty? Zagrał. Jeśli stracimy jeszcze więcej bramek, to na pewno przegramy. Nie. Naszym celem nie jest samo wejście do finału. Naszym celem jest zdobycie pucharu. Jeżeli nie potrafimy teraz wygrać, to nie zdobędziemy go. Niech nas lepiej tutaj pokonają. Szefie. Trzymajcie się. Rozpoczyna się gra. Miejmy nadzieję, że Nankatsu zagra przyzwoicie. Będziemy się bronić. Roberto, czy Tsubasa przegra? To przekracza możliwości jednego człowieka. Tutaj nie chodzi o taktykę, dobre podania czy rozbicie obrony przeciwnika. Problemem jest deszcz. Normalnie Nankatsu dużo lepiej kontrolują piłkę niż Shimada, ale przy tym stanie błyska... Wojska... Prędkość podania jest mniejsza i lepsza technika nic nie pomoże. To sprzyja Shimadzie, która już zdobyła gole. Słowacja nie rozegra dobrego meczu, ponieważ jest pilnowany przez kilku zawodników. Subasa dostał piłkę. Naprzód, Subasa Subasa, gola Subasa strzela z trudnej pozycji, stojąc na wprost bramkarza. Silnie strzelona piłka wyślizguje się z rąk. Leci do bramki. Trzymaj ją! Ratunek przyszedł w ostatniej chwili. Tym razem Nankatsu nie strzelili gola. Co licha się dzieje? Nawet Tsubasa nie może strzelić. Fantastycznie. Tsubasa też jest bezsilny. Nankatsu nie udaje się strzelić gola. Nankatsu przegrają z nieznaną Shimadą. Myślałem, że tylko Nankatsu mogą zdobyć mistrzostwo. Nie zdobędą. Nigdy. Teraz szanse na wejście do finału ma Shimizu, a nie kto. Nankatsu! Kimada przejmuje piłkę i wykopuje ją. Piłka wędruje na połowę Nankatsu. Jest to gra na czas. Czy Nankatsu przegra? Przegra! Czy przegrają? Nie mogę w to uwierzyć. Tsubasa z Nankatsu odebrał piłkę. Nigdy nie przegra. Tsubasa to niesamowity gracz. Odebrał piłkę i prowadzi ją. Nie zważa na deszcz i nieustępliwe krycie Shimady, czy pokona obronę. Subasa pokonuje kolejno zawodników, nie traci piłki mimo fatalnej pogody. Idziemy za Subasą. Zatrzymaj go! Uważajcie, podaje piłkę. Subasa nie będzie atakował. Tym razem podaje piłkę. i pokazują na co ich stać. Brawo Tsubasa! Strzelanie to nie twoje jedyne zadanie. Masz również grać w ten sposób. To ty prowadzisz grę pod nieobecną w Wakabayashi. Tsubasa cudownie podaje piłkę. Jest luka w ich obronie. Teraz Tsubasa strzelaj! Tsubasa środkowuje. Brawo chłopie! Tsubasa bardzo pewnie prowadzi piłkę, strzela, gol! Nankatsu, wreszcie zdobyli gola, zdobył go oczywiście Tsubasa. Przydał mi się jeszcze jeden. Bezbramkowe konto Shimady skończyło się w szóstym meczu. Tsubasa ciągle w formie. No to nie jest dobrze. Dlaczego? Musimy zdobyć jeszcze jednego gola. Nie martwcie, zostaw to Tsubasie. On da sobie radę. Ale zostały tylko 3 minuty. Nie przejmujcie się. Możemy wygrać ten mecz i na pewno wygramy. Roberto, wierzę, że mu się uda. W takiej chwili nie mogę porzucić marzenia o wyjeździe do Brazylii. Gra rozpoczyna się na nowo. Zostały tylko trzy minuty. na kasus pokonat shimade?